Piłki LEDowe podpisane przez drukarkę Wesa Pedena. Osobiście podpisane przez tą drukarkę. E, bardzo ciekawe piłki LEDowe, które są ładowane przez gniazdo U S B i są miękkie w dotyku, troszkę jak M M X-y w, z aksamitnym takim sznytem. Ta część elektroniczna jest, nie wiem, czy to widać, lekko schowana, czy nie jest tak wypukła i nie jest też tak bardzo wyczuwalna podczas żonglowania. Więc to są świetne piłki LEDowe, które powinny wytrzymać dużo, dużo trudu i dużo i spadków z wielkich wysokości. Aby je uruchomić, należy nacisnąć przycisk, który jest tutaj. On nie jest w ogóle wyczuwalny. Widać go, ale jak przejdziesz palcem, to, to praktycznie bardziej jest chyba jak wyczuwalne, może jako coś wklęsłego. Na pewno nic nie wystaje, co jest dosyć istotne przy upadkach, żeby nic się nie zepsuło. Więc do wciśnięcia trzeba troszeczkę się wysilić, bądź czubkiem palca tam nacisnąć. I mm, krótkie przytrzymanie powoduje, że włączyliśmy tą piłkę. Teraz przełączanie się pomiędzy trybami, a jest ich z dwadzieścia, yy, następuje poprzez ten sam przycisk, czyli kolejne naciśnięcie. Jestem, byłem w białym, teraz w czerwonym, następny będzie zielony, później spodziewam się niebieskiego. Zobaczymy, tak, i jedziemy dalej, będzie fioletowy i kolejny, co to zgasło? No nie. Teraz następuje powolne przejście barw, czyli jest taki fade, ściemnianie i rozjaśnianie kolejnych kolorów. To jest bardzo długi tryb, więc trochę go przyspieszymy, przejdziemy do następnego, który wydaje się, że się nic nie zmieniło, ale to jest właśnie ten sam tryb, tylko troszeczkę przyspieszony. Przechodzę do następnego. Ojej, to jest naprawdę... O. I teraz ten, to samo się dzieje, tylko jeszcze, jeszcze szybciej. Więc to jest fajne, bo można sobie wybrać, w jakim tempie chcemy, żeby się zmieniały kolory. Kolejny tryb, dziewiąty, to już jest tryb stroboskopowy. Jak pomacham, to pewnie zobaczysz tęczę. I następny tryb To by można by powiedzieć policyjny chyba, że to takie y, mocne barwy, które się zmieniają dwie. To daje ciekawy efekt przy, w trakcie ruchu. Rzeczywiście taki, taki tęczowy, jeżeli, nie wiem, czy to kamera wyłapie, że jeżeli jestem w ruchu, to, to, to te stroboskopowe trochę działają inaczej niż jak trzymam w miejscu. I kolejny tryb to jest yy, czerwono-zielony. Ojej, już się sam mylę po prostu. Nie, to jest chyba <laughs> czerwono-niebieski. Dobra, lecimy dalej. E, tu jest miks z zielonym i tu taka, takie przełączanie, nie wiem, na zasadzie synkopa chyba, tut, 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 a nie, raz, raz, dwa, raz, dwa. No. Idziemy dalej. Mm. Przełączanie pomiędzy trzema kolorami, czyli też takie szybkie przeskakiwanie. Jest długi, krótki, krótki, długi, krótki, krótki, długi, ale te długie się też zmieniają, czyli nie, za, nie jest tak, że jedna barwa zawsze jest dłużej. One w, później w sekwencji każda, każdy kolor świeci się na tą samą, na, tak samo długo, chociaż wygląda zupełnie inaczej. Dobra, idziemy dalej. E, tutaj mamy mm, przejście przez całą tęczę, czyli tutaj jest powolna zmiana wszystkich barw. Tu jest naj, najwięcej kolorów uzyskujemy w tym trybie. I kolejny, już nie będę tutaj czekał, bo to może trwać kilka minut. Tu jest też teoretycznie tęcza, ale z takim efektem, że każdy kolor jest wygaszany i włączany ponownie. Czyli tu widać, że za każdym razem jak wygasza się i włącza, to, to ta piłka mm, z, z, świeci się w zupełnie innym kolorze. Następny nazywany jest szachownicą, ale tu chodzi o to, że te kolory są po prostu dynamicznie przełączane, czyli nadal to jest tęcza, ale przełączone są dynamicznie te kolory, czyli nie ma tego efektu przejścia. Kolejny tryb to jest, nie wiem jakby to nazwać, no to jest yy, yy, ogień. No to jest, to jest palące się tutaj ognisko, czyli efekt zapalonej piłki. Bardzo fajny efekt, muszę powiedzieć, że bardzo mi się spodobał. I kolejny tryb to jest chyba tryb ulubiony autora, bo on się nazywa Wes Peden Mode.
Ostatni, jaki nam został, to jest takie przełączenie barw czerwonej, niebieskiej i białej. No to to jest chyba nawiązanie do, do flagi państwowej, ale już nie będę podpowiadał jakiej. No i następne uruchomienie to już jest biały, czyli przeszliśmy przez wszystkie. No dobra, trzeba by ją wyłączyć, bo to tyle zabawy, ale jak ją wyłączyć, bo mamy jeden przycisk, co zrobić? Aby wyłączyć tą piłkę, należy przytrzymać ten przycisk nieco dłużej. Czyli naciskam, liczę do trzech, raz, dwa, trzy i piłka jest wyłączona. Powinna, ona nie powinna się sama włączyć, przez to, że ten przycisk jest tak schowany. Może być czasami trudno to uruchomić, ale to bardzo dobrze, bo ta elektronika zawsze jest narażona na uderzenia, a w tym, w tym, w tej konstrukcji to rozwiązali naprawdę pomysłowo i myślę, że one wytrzymają bardzo dużo. No, więc rekomenduję i polecam.